Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest dawno niewidziany Damian Stasiak. Cześć, siemaneczko.
Cześć.
Damian, no i od tego będę chciał zacząć. Dlaczego tak długo ci nie widzieliśmy w klatce K S W?
No wiesz co, kilka rzeczy się na to składa, jakby jakieś tam rozmowy z K S W już y, trwają od jakiegoś czasu. Y, Gdzieś tam terminy się nie do końca składały K S W, nie do końca terminy składały się mnie. E, Później był też y, kto przeciwnikiem, jakby no sporo wypadkowych to jest. Y, Ja też oprócz y, tego, że walczę, no to za, zawodowo pracuję, prowadzę zajęcia, prowadzę klub, e, więc tych zajęć mam naprawdę dużo. No i jakby te wszy- wszystkie, wszy- wszystkie rzeczy nie zgrywały się w stu procentach, e, no i dlatego taka dłuższa przerwa.
Bo ty planowo jeszcze miałeś walczyć chyba w lipcu zeszłego roku, z tego co pamiętam, prawda?
No tak, miałem walczyć w lipcu, wtedy gala chyba w Łodzi miała być, no i i to też y, Michał Domin miał być y, moim y, przeciwnikiem, ja wtedy tej, z tej walki wypadłem właśnie.
Tak, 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 tak. tak.
No i jakby ja wtedy już wróciłem y, po tej kontuzji, bo tam kontuzja była dość y, poważna, bo miałem y, zerwane więzadła poboczne, e, więc y, no tak, żeby w pełni, kiedy mogłem trenować, no to to było około pół roku, gdzie już tak w stu procentach mogłem robić e, wszystko. No to jakieś tam e, rozmowy e, z K S W trwały. E, Wiadomo, że ja też zawsze chcę w walce być jak najlepiej przygotowanym, więc e, no mówię, to moje przygotowanie, zgranie terminu, przeciwnika i wszystko naraz spowodowały to, że dłuższy czas nie walczę.
E, zaraz przejdziemy oczywiście do walki z Michałem Dominem na K S W w Ergo Arenie, K S W sto siedem, ale tam wczoraj, jak ogłoszono tą walkę, pojawiła się taka informacja, że to będzie twoja ostatnia walka M M A. Że to będzie twoja pożegnalna walka. Czy coś możesz powiedzieć o tym więcej, skąd w ogóle taka decyzja i czy przykładowo jakby ta walka potoczyła się po twojej myśli, jak sobie pewnie ty i twój sztab zakładacie, to czy jest szansa, że jednak nie będziesz kończył kariery?
Jest to, to jest z tą myślą już y, jakby długi, dłuższy czas już jestem.
Mhm.
E, słuchaj, no wynika to z tego, że tak naprawdę uważam, że po prostu trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. E, nie chciałbym e, odchodzić, e, odchodzić w takim stylu, że będę powiedzmy walki jakieś tam przegrywał w słaby sposób, e, że będę na przykład e, jakby trampoliną dla młodych zawodników. E, Nie o to mi chodzi w tym, ja chciałbym odejść e, w takim powiedzmy, że jakimś tam szczycie, choć uważam, że jakby szczyt e, mój to już, e, już był, E, więc e, staram się teraz do tej ostatniej walki po prostu przygotować tak naprawdę na, na sto procent. Druga rzecz jest takie, że mm, uważam, że Trzeba zejść wtedy, kiedy ja już dzisiaj nie mam w sobie czegoś takiego, że chcę być najlepszy, chcę być numer jeden w Polsce, w Europie, w świecie i tak dalej. To, co miałem kiedyś, powiedzmy pięć czy dziesięć lat temu, to jakby moje jakby treningi, to wszystko, moje zaangażowanie było zupełnie inne. A teraz jest, no, jestem starszym już zawodnikiem na pewno, więc już nie ma tego takiego zęba sportowego, jak miałem kiedyś i po prostu uważam, że to jest najlepszy czas, żeby odejść jeszcze, gdy jestem w formie dobrej, kiedy jeszcze na pewno wyjdę i dam, myślę, że bardzo dobrą walkę i uważam, że zwy-, zwycięską walkę, choć no, walka to zobaczymy, jak się sama po-, potoczy. No i jakby ten, chciałbym odchodzić, kiedy jeszcze jestem w miarę w górze, niż jak już będę schyłkowo, e, moje całe przygotowania i wszystko będą sp-, sp-, spadały w dół i tak naprawdę odchodzić wtedy, kiedy będzie to wymuszone na mnie, że ja już, y, wszyscy będą widzieli, że, że już jest słabiej i że muszę odejść. Odchodzę wtedy, kiedy chcę. E, też mam co robić, więc, y, jakby sport nie wymusza na mnie to, że ja muszę kluczowo się w nim trzymać, bo po prostu nie mam innego zajęcia.
Ale ty, to mm, powtórzę tę końcówkę tego swojego poprzedniego pytania. Jakby się dobrze czuł w tej walce, jakbyś, wiesz, pokazał to, z czego, z czego, czego ci tak naprawdę znamy, i ta walka byłaby no, w swoim wykonaniu mega zajebista, to bierzesz pod uwagę, że jeszcze coś możesz stoczyć?
Nie, ta walka ogólnie będzie zajebista, bo uważam się za sportowca jeszcze stuprocentowego i przygotowuję się do tej walki tak samo, jak się przygotowywałem do wszystkich wcześniejszych walk, więc jeśli chodzi o moją dys-, dy-, pre-, predyspozycję i dyspozycję w tej walce, no to na pewno możecie się spodziewać tego samego, co było zawsze.
<laughs>
Chcę tą walkę oczywiście wygrać i takim mega fajnym akcentem właśnie, właśnie skończyć moją karierę sportową jakby ze sportami walki.
A jak to ogólnie teraz na przestrzeni tych lat, w perspektywie właśnie tej ostatniej walki, oceniasz w ogóle swoją sportową karierę? No bo były to zawsze prze-, przeważnie dobre organizacje, było to A C A, było to U F C, doskonale pamiętamy. Ty, ta końcówka tej twojej kariery, no to były K S W, no pasa się nie udało zdobyć, choć było blisko, to też trzeba, to, to, to też trzeba za-, zaznaczyć, jaka jest jakby twoja perspektywa teraz, no z perspektywy czasu.
Wiesz co, jeszcze nie zastanawiam się nad tym.
Bo czas na jakieś tam podsumowanie tego wszystkiego to myślę, że akurat będzie dobry moment, jak już będę po walce. Teraz naprawdę, tak jak Ci powiedziałem, jestem sfokusowany kompletnie na tym, żeby jak najlepiej się przygotować do tego pojedynku i żeby wszyscy kibice, żebyście wy wszyscy zapamiętali mnie z tych wszystkich walk, to, że byłem nieustępliwy, to, że dawałem dobre walki, zawsze dążyłem do zwycięstwa, no wiadomo, przegrane w sporcie są czymś naturalnym. A jakby całe podsumowanie wszystkiego, to jakby taką luźną rozmowę pogadać sobie, to myślę, że po, na tym trochę pomyślę i podsumowujemy to wtedy.
To na pewno się wtedy połączymy. E, teraz przejdźmy do twojego rywala, do e, Michała e, Domina. No ty, no ty już na pewno, no ty już masz go troszkę rozpracowanego, bo te, ponieważ tak jak wspomnieliśmy, ty już mia, e, mieliście już walczyć w zeszłym roku, ale czego ty nawet po Michale możesz się spodziewać? Bo on też miał taki no, troszeczkę dół w, dół w swojej karierze, jednak walczył z dobrymi zawodnikami, no a teraz gdzieś tam ten twój, twój streak buduje, wszedł, wszedł, wszedł do rankingu, no jesteś obok siebie praktycznie. To też gdzieś wydaje mi się, że to jest, dlatego to też jest fajna, fajnie zestawiona walka. I jakiego Michała Domina ty się spodziewasz no tak za nieco ponad miesiąc w klatce K S W? No w sumie za miesiąc.
Wiesz co, to ogólnie spodziewam się tego, że Michał będzie, jak na Michała, będzie najlepszą swoją wersją. Na pewno jest na fali wznoszącej, ma trzy wygrane z rzędu, więc to na pewno będzie go niosło. Cały czas ten chłopak rozwija się, więc na pewno to będzie najlepsza wersja Michała i ja też się z tego cieszę, że będę walczył nie ze słabiakiem, który został specjalnie ściągnięty dla mnie na zakończenie, żeby było miło i fajnie, tylko że to będzie dobra walka, tak? Bo Michał też w tych walkach jest nie, nie, nieustępliwy, jest zawodnikiem przekrojowym, w każdej, w każdej płaszczyźnie potrafi walczyć, więc to jest właśnie to, czego po-, potrzebowałem, żeby jeszcze na ten ostatni raz wyjść w pełni zm-, zmotywowany, żeby na te treningi chciało mi się chodzić, żebym chciał zostawiać serce na, na treningu, żeby to po prostu nie, nie był ktoś, kto tak naprawdę ściągnięty, podstawiony, czy jakby to inaczej na-, nazwać. No, uważam, tak jak powiedziałem wcześniej, że to będzie na pewno najlepsza wersja Michała, jaką dotychczas na pewno widzieliście.
Powiedz mi, Damian, co ty będziesz robił na tej sportowej emeryturze?
Słuchaj, ogólnie rzecz biorąc, na pewno prowadzę klub. Prowadzę klub, szkole dzieci, młodzież, dorosłych. Pracuję również zawodowo. Mam rodzinę, mam żonę, dziecko. Lubię jeździć po świecie, gdzieś korzystać z życia, więc na pewno nudzić się nie będę. A jakby ten taki spokój, brak reżimu takiego sportowego związany z dietą, z treningami, z przygotowaniami, po prostu tego już nie chcę, tak? Wiadomo, że sportowcem, jakby osobą trenującą to już pozostanę na całe życie, bo, bo tego się nie da zaprzestać ro- robić, ale jakby ta cała otoczka, jaka wiąże się z przygotowaniem do walki, ktoś, kto tego nie robił, nie widział, to myślę, że nie do końca zdaje sobie sprawę, jakie to jest po prostu ciężkie. No i jakby tego elementu już trochę mam dość, ale wszystko poza takim maksymalnym reżimem sportowym, jakim trzeba mieć, przygotowując się do walk na najwyższym poziomie, to już nie będę miał i z tego na pewno zarówno cieszę się ja, jak i na pewno cieszy się moja rodzina, tak, bo też dla nich to też nie jest łatwe, kiedy ja w tym reżimie jestem i cały czas trenuję, pomagają mi w wielu elementach, żebym jak najspokojniej miał w domu, <laughs> żebym trzymał dobrze dietę, więc to, to jest naprawdę obciążające dla wszystkich, jakby tylko tego elementu nie chcę już, a sportowo na pewno cały czas będę.
A powiedz mi generalnie, ty mówisz, mówiłeś o, swoi, o swoim klubie, ale planujesz też na przykład jakichś zawodników zawodowo zacząć prowadzić?
Co zawodowo? Ty, ja chcę prowadzić zawodowo, ja bardzo lubię pracować z dziećmi. Pracuję z dziećmi, ucząc ich karate, brazylijskiego jiu-jitsu, z młodzieżą jakiegoś kickboxingu, M M A, par-, parteru. Więc wiadomo, że jeśli uda mi się kogoś wyszkolić, ja też naprawdę mam fajnych chłopaków, którzy mają dzisiaj, są w wieku szesnaście osiemnaście lat. Jeśli ktoś z nich będzie przejawiał chęć do startów walk, no to jak najbardziej tak. Czasem zdecydowanie startuję z nimi w zawodach jiu-jitsu czy w amatorskich zawodach M M A i dają radę. Moje dzieciaki również startują w karate, osiągają sukcesy.
A sport zawodowy, zanim się dojdzie do tego sportu zawodowego, to wcale nie jest to takie proste. A druga rzecz, konkurencja w sporcie zawodowym dzisiaj jest tak ogromna, że to naprawdę nie można powiedzieć, nawet jak ktoś się wyróżnia na treningu, jest świetny, to żeby być tym zawodowcem, no to jeszcze musi naprawdę się wiele aspektów zgrać, żeby tym zawodowcem być.
A powiedz mi już, kończąc tą naszą rozmowę, wcześniej wspomniałeś, że lubisz jeździć po świecie, to gdzie chciałbyś pojechać? Takie, wiesz, wymarzone miejsce, gdzie jeszcze nie byłeś.
Co wymarzone miejsce, ogólnie każde miejsce, gdzie się pojedzie, gdzie jest no, nowym miejscem, to jest świetne miejsce, tak? Na pewno będę chciał pojechać, już byłem oczywiście, będę chciał jechać do Brazylii, będę chciał jechać do Stanów, różne ciepłe kraje zwiedzać, po prostu korzystać sobie z życia, tak? Odpoczywać aktywnie i brać z tego, ile tylko się da.
Okej, Damian, z mojej strony to już będzie wszystko. Ja Ci bardzo dziękuję za, e, mo- za możliwość rozmowy. Na pewno się połączymy e, po walce bez względu na wynik, żeby trochę, może nawet tak jak wspomnieliśmy wcześniej, podsumować Twoją karierę. Jeżeli teraz chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest Twoja chwila, Twój moment i Twój czas.
Ja pozdrawiam wszystkich kibiców, zachęcam Was do kibicowania mi podczas K S W sto siedem. Trzymajcie kciuki, ja ze swojej strony, jak już powiedziałem wcześniej, na pewno dam siebie sto procent w tym ostatnim pojedynku i myślę, że każdy będzie zadowolony z tego, co tam się zadzieje.